Marcin Held, Satoshi Ishii, Marcin Tybura. Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Martin Zawada przed galą KSW 58. Witamy serdecznie po 9 galach ponownie.
Witam wszystkich, cześć, siema, jak wszystko dobrze u was, u mnie też dobrze.
Wszystko dobrze, powiedz w takim wypadku, co przez te 9 gal porabiałeś, jak szły treningi, jak to dużo tego było, czy dużo było, więcej było trenowania, czy więcej było odpoczywania?
Wiesz co, ja cały czas jestem w treningu, bo to jest moja pasja, minimum 3 razy w tygodniu trenuję, ale urodziła mi się dziewczynka, znaczy moja żona, my dostaliśmy dziewczynkę na początku tamtego roku, 2.2.2020. Dużo inwestowałem czas w rodzinę, z córką, z żoną. To była piękna sprawa, jest piękna sprawa, cały czas przy tym być, jak się moja córka rozwija ale cały czas byłem w treningu, chłopakom pomagałem w przygotowaniach, czy to był Roberto, czy to był Abus, czy to był Dawid, czy to był Antun. Cały czas byłem w treningu, no i wróciłem do walk.
A powiedz, dlaczego tak długo musieliśmy na ciebie czekać na to przedłużenie kontraktu?
Wiesz co, były rozmowy, ja celowałem walkę o pas. Były rozmowy między managementem i tutaj matchmakerem Wojciechowem. Ostatecznie dostał walkę o pas Iwan Leslan. No a ja dostałem potem propozycję z zawalczyć z Szymonem Kołeckim i dla mnie duże wyzwanie. No i wziąłem to, jestem tutaj.
No jest olbrzymia różnica między Tomkiem Narkunem a Szymonem Kołeckim, tak na pierwszy rzut oka, no jeszcze się nie zmierzyli, natomiast no, Szymon jakby idzie troszeczkę innym torem, jego interesują dobre pieniądze, dobre walki, głośne nazwiska, a Tomek jest mistrzem, no broni pasa już od paru ładnych lat, także no, są inne wyzwania, jak ty byś porównał tych obu zawodników i czy nie było chwili zastanowienia przed podjęciem takiej decyzji?
Wiesz co, ja ci tylko powiem, to jest MMA. To zawsze są statystyki, zawsze jest jakieś, wiesz, fani albo ludzie patrzą to z innego kąta, ja patrzę na to z innego kąta. Tomek i ja, my jesteśmy doświadczonymi zawodnikami. Szymek jest młodym zawodnikiem, no nie młodym jako wiek, tylko młodym, bo się uczy tego sportu, ale on też pochodzi z sportu. On był byłym mistrzem, olimpijczykiem w swojej dyscyplinie. No i trzeba uważać na niego, jest zmotywowany do tej walki, wziął tą walkę, za to mu dziękuję, ze mną, no i trzeba uważać, walka jest walka. Normalnie ja mam atytudy, ja mam swoje doświadczenia, ale on będzie głodny, też chce wygrać tą walkę, ja chcę wygrać tą walkę. Dla mnie jest duże wyzwanie, bo wygrał dwie walki, wygrał tu z Mariuszem Pudzianowskim, z Damianem Janikowskim.
I w Polsce to jest duże imię i dlatego wziąłem tą walkę.
No właśnie, mówisz o tym wieku, stażem młodszy, wiekiem starszy o 2 lata od ciebie, no ale jak się patrzy na przebieg kariery Szymona, on wszystkie walki, które wygrał, wygrał w pierwszej rundzie, oprócz jednej tam w drugiej rundzie, więc, a ty jesteś, no, masz 45 walk na swoim koncie stoczonych. Szymon jeszcze nie mierzył się z tak doświadczonym zawodnikiem jak ty. Mimo wszystko te 2 lata różnicy między wami na twoją korzyść, więc oczywiście nasuwa się taki scenariusz. Jest potwornie silny, pewnie będziesz unikał z tej siły, będziesz chciał go zmęczyć. No, to są pierwsze takie chyba wnioski, każdy je takie.
Wiesz co, ja nigdy nie unikam jakiej walki, ja mam swoje atytudy w stójce, w parterze też nie jestem zły, mam czarny pas luta libre. Może się wszystko stać. Ja wygrywałem walki w pierwszych rundach przez knockout, wygrywałem walki przez decyzję. Zobaczymy, jaka walka będzie. Na pewno Szymon będzie może ruszy na mnie na początku, może będzie ostrożny, bo będzie się bał ruszyć na mnie. Zobaczymy, ja jestem na wszystko przygotowany na 3 rundy, a co się stanie, co mi da, czy ja mu co da, to walka zweryfikuje.
Mówi się o Szymonie, że on jest sporym talentem, jeżeli chodzi o MMA. Gdyby zaczął wcześniej, to pewnie jeszcze mocniej by namieszał. Ty byś też go tak no, określił? Jako właśnie taki talent?
Ja nie mogę ci tego powiedzieć, bo ja nie jestem w jego sztabie, ale co ja widziałem w walkach, to on ma dobrze myśli, jest mądrym zawodnikiem, ma dobre gameplany, dobrze go rozbudowali, jego sztab, bo na początku nie miał, nie został, wiesz, z zawodnikami, nie został rzucony na głęboką wodę, tylko go sztab dobrze rozbudował, dobrze mu pokazali, jak się wchodzi w MMA. A czy jest talent, nie wiesz, to 10 lat temu by wszystko inaczej wyglądało, jakby był młodszy. Nie wiem, czy ma talent. Na pewno jest zawodnik, który ciężką pracę dawał do tego sportu i widziałem jego ostatnią walkę z Damianem Janikowskim. Naprawdę to był duży progres, bo kiedyś widziałem, jak walczył na PLMMA z kolegiem, tak patrzyliśmy, bo to był jego debiut, albo druga walka, to naprawdę nałoży się już dużo i teraz w sobotę ma zawodnika, który już to jest inny level. I ja będę dobry sprawdzian dla niego, a co się stanie, zobaczymy. Ja mówię, mogę wygrać szybko, mogę przegrać szybko, mogę wygrać w drugiej, trzeciej rundzie. To może iść w każdą stronę, to jest MMA. Statystyki potem się już nie liczą.
Marcin, masz równo 45 walk, czyli 5 razy więcej niż Szymon Kołecki. Pomimo tego buchmacherzy stawiają cię w roli dość dużego underdoga. Dziwi cię to?
To fajnie, że jestem underdogiem. Nie! Wiesz co, myślę, że Szymon wrażenie zrobił tymi dwoma walkami w KSW, że takich zawodników jak Damiana i Mariusza pokonał. A na pewno, no, jak oni myślą, że jestem faworytem z Thiago też nie, znaczy, że on jest faworytem z Thiago też nie byłem faworytem, a pokazałem, że mogę, że jestem w stanie z każdym wygrać, nawet światową klasę zawodnikiem, no.
Tak jak mu buchmacherzy mówią, to niech będzie tak. Ja w to nie patrzę, ja mam swój cel, mam swój plan i jak on jest faworytem, niech będzie faworytem. Zobaczymy w sobotę, kto wygra walkę i tyle.
No to jeszcze klasycznie muszę spytać o te przygotowania w UFD Gym, czy przebiegły zgodnie z planem i z kim najczęściej, czy miałeś w ogóle takich zawodników, którzy odzwierciedlali posturę Szymona, bo mówię, silny zawodnik z dużą mocą.
Wiesz co, nie wiem, czy byli tak silni, bo mam chłopaka HTF Moilon, waży 125 kg z zapasów, walczył tu raz, ale to nie był w ogóle przygotowany, teraz podpisał kontrakt w PFL, on jest bardzo silnym zapaśnikiem. Mamy też dwóch dobrych zapaśników, co ważą 84, a są silni, bo to są zapaśnicy. Dużo trenowałem z Dawidem, Dawid polepszył swoje zapasy ogólnie, polepszył swój styl z Roberto, z Abus Magomedow dużo robiłem. Jestem trenerem w NFT, tam też mam dwóch dobrych chłopaków, też co ważą 105-110 kg i jeden ma 6-0, drugi tylko parterowiec, ale też chyba Polak i trenował w Berserka z nim kiedyś, 7 lat to już parter robił. No i myślę, że jestem dobrze przygotowany, nie miałem kontuzji. W styczniu mogłem się tylko skupić na MMA, bo miałem cały miesiąc wolny. Wiem, że od 15 grudnia że będę walczył z Szymonem Kołeckim. Jestem zdrowy, waga już jest i nie mogę się doczekać w sobotę wejść do klatki.
W takim razie powiedz jeszcze o tej wadze, no bo słyniesz z tego, że tej wagi nie robisz. W takim razie, ile ważysz teraz i czy w ogóle cokolwiek zbijałeś?
Wiesz co, ja na początku jak zacząłem przygotowanie, to powiedzmy tam w tamtym cały rok, w tamtym roku to ważyłem około 102-101 kilo. Bo tylko 3-4 razy trenowałem, był ten lockdown w Niemczech, potem zaś otworzyli, ale jakoś nie mogłem schodzić z tej wagi. Potem jak zacząłem pod Szymona trenować, to już miałem 99 kilo i to trzymało się do 3 tygodni przedtem, a 3 tygodnie przedtem do teraz to chyba schudłem 7 kilo, ale to też dużo biegania, 2 razy treningi, dieta i naprawdę już mam wagę, ale się bardzo, bardzo dobrze czuję, jestem silny, szybki i na tym będę próbował walkę przewalczyć na szybkości i to będzie mój attitude w tej walce i spróbuję tak to pokazać, że siła i szybkość to są dwa przeciwieństwa.
No w takim razie czekamy na fajerwerki w klatce, wiadomo, że ty je gwarantujesz. No pytanie, czy Szymon da ci się rozwinąć, czy tak jak wszyscy spodziewają, będzie dociskał, będzie chciał przewracać i bić.
No zobaczymy, no. On ma swój plan. Ja też jestem ciekawy, jaki silny to jest facet, bo wszyscy chwalą tu jego siłę. Zobaczymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Hej.